Raport z Ukrainy i rozmowy o Ukrainie na podróży bez paszportu. Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Codzienne podsumowanie, dr Marek Kozubel. Marku, dzień dobry, dobry wieczór.
Dobry wieczór, Mateuszu. Pozdrawiam słuchaczy.
Jaka sytuacja na froncie, jaka sytuacja w Bachmucie?
No to zaczniemy od Bachmutu. Oczywiście najcięższa sytuacja jest na północ od miasta, konkretnie na północny zachód od niego. Chodzi o walki wzdłuż szosy M03 prowadzącej ze Słowiańska do północnej części Bachmutu. Otóż Rosjanie nadal kontrolują Berchiwkę, w zasadzie nie utracili nad nią kontroli w ciągu ostatnich dób. Nawet w niedzielę, kiedy Ukraińcy przeprowadzali swoje kontruderzenie. Rosjanie niestety odzyskali za to wieś Jahidne, nad którym kontrolę chociaż częściowo właśnie utracili w wyniku niedzielnego kontruderzenia ukraińskiego. Również obecni byli ostatnio w północnych obrzeżach już Bachmutu, czyli już na terenie zabudowanym, rosyjscy korespondenci wojenni. Chodzi konkretnie o dzielnicę Stupki, o ile dobrze pamiętam. Chodzi o to, że pojawiają się oni w zasadzie w miejscach, które są już pewne, zabezpieczone przez oddziały rosyjskie. Także no, rosyjscy korespondenci wojenni nie muszą się obawiać o to, że powiedzmy znajdą się pod ostrzałem, wzięci do niewoli. To głównie o to chodzi, bo jeżeli chodzi o coś takiego jak ostrzał artyleryjski, no to tak naprawdę zdecydowana większość z nich działa w zasięgu takiego ostrzału. Także tutaj akurat na to nie ma sensu za bardzo zwracać uwagi. Ale jeżeli chodzi właśnie o pojawienie się w północnej dzielnicy Bachmutu, już na zachodnim brzegu rzeki Bachmutki, korespondentów wojennych, no to to oznacza, że Rosjanie tam się czują dość pewnie i nie obawiają się przynajmniej w najbliższym czasie takiego ukraińskiego kontruderzenia, które mogłoby wyprzeć ich z tamtej części terenu zabudowanego. Także no, sytuacja jest tam ciężka. Rosjanie starają się nacierać w kierunku wsi Bohdaniwka oraz Chromowe. Pod obiema wsiami znajduje się szosa, która prowadzi z Czasiw Jaru do Bachmutu. Obecnie nawet ona nie jest bezpieczna, aczkolwiek w rejonie jest dość dużo ukraińskich formacji. Z tym, że prawdopodobnie większość z nich to są jednostki lekkie.
Jeżeli chodzi o południową szosę prowadzącą do Bachmutu, chodzi o szosę prowadzącą z miasta Konstantyniwka, to tutaj Ukraińcy utrzymują swoje pozycje, bronią również położonej obok tej szosy wsi Iwaniwskie. No, walki są bardzo zacięte, Ukraińcy niekiedy przeprowadzają kontratak, odzyskują część terenu, starają się zepchnąć przeciwnika. Także tam można powiedzieć, że obie strony mają takie jakby, można to powiedzieć, swoje stałe linie oporu, miejsca wyjściowe do podejmowania kontrataków bądź szturmów. No, w przypadku Rosjan rzecz jasna to ostatnie. I właśnie pomiędzy nimi znajduje się ten teren, na którym po prostu ta linia frontu zmienia się niekiedy co dnia, a możliwe, że nawet i kilka razy dziennie. Jeżeli chodzi o sam Bachmut, no to tutaj oczywiście bardzo tragicznie wygląda sytuacja na wschodnim brzegu Bachmutu, na wschodnim brzegu rzeki Bachmutki, przepraszam. Czyli chodzi o tą mniej więcej 1/3 terenu zabudowanego miasta, o której toczą się najcięższe walki w Donbasie. Dlaczego użyłem takiego przymiotnika tragicznie? Nie chodzi o to, że Ukraińcy ponoszą tam jakoś bardziej koszmarne straty niż Rosjanie, że sytuacja jest tam jakoś skrajnie beznadziejna. Bardziej chodzi mi tutaj o to, ile terenu zabudowanego pozostało w rękach ukraińskich, bo tam po prostu linia frontu cały czas zbliża się do brzegu właśnie rzeki Bachmutka, która właśnie dzieli miasto na dwie nierówne części. Z tym jednak, że prawdopodobnie te ukraińskie walki na wschodnim brzegu mają jedynie charakter opóźniający. Także, no, jak już nieraz wspominałem, wschodni brzeg Bachmutki w zasadzie już od dawna należy uważać za stracony. Ukraińcy się prędzej czy później mieli i tak z niego wycofać, po to, żeby bronić się wygodnie za przeszkodą wodną. No i właśnie zapewne też i z tego powodu Rosjanie podejmują również właśnie ataki w północnej i południowej części terenu zabudowanego. I na razie te działania no to kończą się takim no, na razie niewielkim powodzeniem. Największe właśnie sukcesy Rosjanie osiągają tam, gdzie Ukraińcy i tak planują się na dłuższą metę wycofać. Wycofują się po prostu z terenu, który i tak kiedyś musiałby paść i znaleźć się w rękach rosyjskich. Także tutaj jeszcze można zwrócić uwagę na jedną rzecz. Ostatnio pojawiły się sygnały ze strony ukraińskiego Ministerstwa Obrony, że na razie dowództwo ukraińskie podjęło decyzję o dalszym utrzymywaniu Bachmutu. Nie wiemy, czy to nie jest zmyłka, bo władze ukraińskie już nieraz tak mydliły oczy, przede wszystkim Rosjanom, dawały pewien sygnał, który no, potem okazywał się no, po prostu elementem podstępu. Tak chociażby było w trakcie walk na przełomie sierpnia i września, gdzie władze ukraińskie ciągle powtarzały, że priorytetem będzie kontrofensywa w obwodzie chersońskim, a tymczasem już na początku września Ukraińcy znienacka przeprowadzili uderzenie w obwodzie chersońskim. No, pamiętamy, że bardzo spektakularne. No i czym to skutkuje? Rosjanie się mocno uparli na Bachmut i odnotowane jest to, że pod to miasto wysyłane są nawet oddziały rosyjskie z innych odcinków frontu. Więc niewykluczone, że Ukraińcy mogą celowo teraz wprowadzać Rosjan no, na manowce, ale też nie można też wykluczyć i tego, że Ukraińcy faktycznie będą chcieli wykorzystać Bachmut jako magnes na z innych odcinków. A wszystko po to, żeby później powtórzyć podobne zagranie, jak miało miejsce w obwodzie chersońskim we wrześniu ubiegłego roku. Jak będzie, zobaczymy. Myślę jednak, że nie należy się spodziewać dokładnej kopii ukraińskich działań. No, niemniej jednak sytuacja naprawdę układa się dość interesująco, choć z drugiej strony pamiętajmy, że za tym wszystkim i tak idą ludzkie ofiary, cierpienia. No, musimy czekać na to, co będzie dalej, obserwować, jakie będą tendencje, no i jakie decyzje będą podejmowały dowództwa z obu stron.
Doktor Marek Kozubel dzisiaj w podsumowaniu. Marku, bardzo dziękuję.
Ja również bardzo dziękuję. Pozdrawiam.